O 17 miałeś filmy wrzucać, a ja powiadomienie o filmie dostałem już o 16:59. Ogarnij się, kurwa, trochę! Jak nie umiesz się wywiązywać z obietnic, to ich nie składaj, bo to jest farsa! Miałem w planach do 17 rzucać kamieniami w małych cyganów spod mojego bloku, a przez to musiałem skończyć minutę szybciej. Po pierwsze, przepraszam. Postaram się zrobić wszystko, żeby taka farsa więcej się nie powtórzyła. A po drugie, to takie szlachetne, że w tych ciężkich czasach dokarmiasz potrzebujących. Witam. W poprzednim odcinku pomogliśmy Piotrowi w sposób racjonalny i uczciwy
Ta z was, która dotrzyma mi tempa w piciu, będzie moją laseczką na stałe. I co?
odnaleźć wybrankę jego peniserca. To jest taki organ w męskim ciele, który zaczyna się gdzieś tu, a kończy w okolicach kolan. W moim przypadku. Dziś przyjrzymy się sprawie nie mniej skomplikowanej, więc zamiast marnować czas, let's bring it on.
17-letnia Klaudia Gawłowska, uczennica jednego z płockich liceów, wychodzi ze szkoły.
Klaudia nie powinna nosić tak obcisłych spodni, bo to jest niezdrowe dla jąder.
Razem z koleżankami żywo dyskutują na temat nadchodzących wakacji i planów wyjazdowych.
Boże! Słuchajcie, został nam tylko miesiąc. Będziemy się wylegiwać na plaży, podziwiać prawdziwe ciacha, a nie te nasze szkolne pasztety.
Będzie z... Słuchaj, Klaudia, a ty już dostałaś pieniądze od swoich rodziców na ten wyjazd?
No, oczywiście, to nie jest twoja sprawa.
Spokojnie, chilluj, co się denerwujesz? Przecież będziesz mogła sobie jechać palcem za nami po mapie. Chyba że twoich starszych nawet nie stać na mapę.
Ej! Co ty robisz? Hej! Laski, spokój!
Teraz laska już przegięła. Nie mam nic przeciwko biedakom, ale nikomu nie dam się bić.
Ja może jestem dinozaurem, ale wydaje mi się, że raptem 20 lat temu dziewczęta chyba się między sobą tak często nie tłukły, co nie? A jeśli już przy dinozaurach jesteśmy, pewnie wiecie, że dopiero co miała miejsce premiera nowego, trzeciego już filmu z mojej ulubionej serii Jurassic World. Z tej okazji mam małą niespodziankę dla wszystkich fanów gry PUBG Mobile. Już teraz możecie, oczywiście za darmo, wypróbować w grze specjalną, dedykowaną paczkę głosową, którą chyba nagrano pokryjomu w moim domu.
Zobacz, kochanie, zrobiłam ci drineczka.
Kochanie, możesz przestać chrapać?
Jeśli jesteście fanami Jurajskiego Parku, to koniecznie zalogujcie się do PUBG Mobile i pobierzcie pakiecik
Jurassic Dinosaur Voice.
I taki unikalny outfit. No i oczywiście śledźcie profile PUBG Mobile w social mediach, bo kolejne niespodzianki już wkrótce.
Nawet bić się nie umiesz. Dobrze, będziesz miała tyle czasu, to się może nauczysz.
Zobaczysz jeszcze, zobaczysz, pojadę tam z wami.
Zamknij się!
Zdobędę kasę bezproblemowo i pojadę, zobaczysz.
Frajer.
Klaudia i Honorata nie przepadają za sobą od zawsze, ale dzisiaj trochę przegięły.
Do szkoły się brać.
Honorata to najfajniejsza dziewczyna w szkole, ale Klaudia to jest moja przyjaciółka.
Honorata ma na pewno najfajniejsze imię. Brzmi trochę jak skrzyżowanie nowoczesnego japońskiego robota ze spłacaniem polskiego kredytu hipotecznego z uniesioną głową. Honorata. Dobrze, że niesumienny leasing.
Mam nadzieję, że się pogodzą.
Klaudii kompletnie odbiło. Jest jakaś nienormalna, powinna się leczyć. Dobrze, że nie jedzie z nami na te wakacje.
Nie wiem, skąd zdobędę pieniądze, ale zrobię to. Za bardzo zależy mi na tym wyjeździe. Pojadę tam, dopnę swego.
Zdenerwowana Klaudia wraca do domu, gdzie bezrobotny ojciec masuje zmęczoną po pracy matkę.
Tobie jak tam dzień zleciał? Wszystko zrobiłeś?
Tak, zrobiłem! 07, a potem włączyłem sobie wilki i patrzyłem na nasz piękny dywan na ścianie.
Jak konie w galopie.
Mamo, dasz mi pieniądze na wakacje? Niedługo ci oddam, obiecuję.
Niby skąd? Młodym się teraz w głowach poprzestawiało. A oni ci tylko ciągle daj, daj i daj. Jeszcze gówniara chce pieniądze na wakacje. Rodzice harują.
Czy tata Klaudii przed chwilą nie masował swojej zmęczonej ciężką pracą żony, kiedy lektor podsumował jego harówę przymiotnikiem bezrobotny?
Bezrobotny ojciec masuje zmęczoną po pracy matkę.
Rodzice harują.
<laughs> Nie chcę być złośliwy, ale będę weredyczny. Pamiętasz, panie tato Klaudii, jak 18 lat temu chciałeś pitti grillić, ale wolałeś kupić szlugi zamiast prezerwatyw? No to teraz bądź odpowiedzialny i jutro zniknij z życia Klaudii. 40% ojców nie może się mylić, a palić trzeba.
Halo, panno, może jakiś dzień dobry?
Od razu dzień dobry, chcę pieniądze!
Coś ty zrobiła?
Rzuciłam torbę, zostaw mnie!
Proszę mi to... Co znaczy zostaw? Proszę to podnieść.
Dajcie mi te pieniądze, mamo!
Spokojnie, spokojnie. Klaudusiu, porozmawiajmy, spokojnie, bez emocji.
Nie chcę już z wami rozmawiać! Sama sobie zarobię na wakacje.
Matka haruje jak wół.
Czy ten uroczy dżentelmen właśnie nazwał wybrankę swojego serca wykastrowanym samcem bydła domowego przeznaczonego do prac polowych w zaprzęgu? Miłość rośnie wokół nas. Zaczynam czuć do niego sympatię.
Matka haruje jak wół. Na mnie, na ciebie, na cały dom. Wiesz o tym, że nie mam pracy. Chcesz pieniądze, a nie potrafisz zadbać o swoje prywatne rzeczy.
Przecież mówię, że sobie sama zarobię! Nie będę siedzieć tak na tyłku jak ty!
Jasiu zareagował zbyt emocjonalnie, ale Klaudia nie była też w porządku. To dobra dziewczyna, tylko ma temperament po ojcu. Ona nie zdaje sobie sprawy, jak ciężko jest teraz z pracą.
Wiem, że dłuższego czasu nie mam pracy. Jest to wynikiem kryzysu światowego, a gówniara nie powinna mnie w ten sposób traktować i obrażać.
Od razu biorę się za przeglądanie wszystkich ofert. Nieważne, czy to będzie staż, czy praktyki, jakakolwiek praca. Muszę ją zdobyć, muszę mieć te pieniądze i pojadę na ten wyjazd. Pokażę im wszystkim.
Po wysłaniu ponad 100 zgłoszeń do różnych firm, Klaudia zostaje jeszcze tego samego dnia zaproszona na pierwszą rozmowę kwalifikacyjną.
Ale jak to? Przecież pan Krowa mówił, że jest światowy kryzys. Skoro żona jest wołem, to bardzo mi przykro, ale ksywa nadała się sama. Przynajmniej jak tak siedzi w tym domu, to może jakieś placki zrobi.
Właściciel firmy osobiście wychodzi ją przywitać.
Klaudia Gawłowska?
Tak, a pan?
Eryk Wachol. To ja dzwoniłem i zaprosiłem panią na rozmowę.
Nie wiem, o co chodzi. Najpierw wysyłam zgłoszenie, godzinę później ktoś dzwoni, spodziewam się jakiegoś biurowca, a tu domek. I co to w ogóle za koleś? I ten całus w rękę? Bardzo mi miło.
Pewnie panią dziwi siedziba naszej firmy. Jesteśmy firmą rodzinną i postanowiłem przenieść biuro do własnego domu. Taki mam styl. Ludzie myślą, że jak firma, to od razu biurowce ze szkła i stali, recepcjonistki, sekretarki i inne takie bajery. Ale mamy kryzys i trzeba ciąć koszty. Bardzo proszę, tutaj jest część biurowa.
Dziękuję.
No ładnie, mamy taki kryzys, że Klaudia zamiast tańczyć na rurze będzie tańczyć na rynnie.
Pracodawca zaprasza Klaudię do środka.
Czuję się jakoś dziwnie. Nie wiem, co mam o tym wszystkim myśleć. Inaczej sobie to wyobrażałam. Ale może to tylko pierwsze wrażenie.
Dla Klaudii jest to jej pierwsza w życiu rozmowa kwalifikacyjna.
Zapraszam tutaj na prawo.
Jest spięta.
Tak właśnie pracujemy, proszę zobaczyć, jak wygląda nasze biuro.
Nagle zauważa coś niepokojącego.
A to co?
To tylko moi widzowie, oni tak wyglądają. Przepraszam.
O tym mówię.
A, proszę panią, to standardowa procedura. Ja nagrywam wszystkie rozmowy z kandydatami, żeby później jeszcze raz je obejrzeć, tak dla uczciwości rekrutacji.
To szczyt chamstwa. Jak można kogoś nagrywać bez jego zgody? Mam dość. Co to jest w ogóle za koleś? Zmywam się stąd. Dziękuję za taką uczciwość.
A, szkoda, no. Chciałem dać pani pracę. Znaczy płatny staż, a później umowę o pracę.
To jest z ciebie mężczyzna i za mutki się bierze.
Bonusy, trzynastki.
Polański już by prosił o długopis.
Nie jestem zachwycona tym nagrywaniem, ale jeżeli tak trzeba w dzisiejszych czasach, żeby dostać pracę, no to cóż, spróbuję wypaść jak najlepiej. Dobrze, jeżeli można, to ja jednak chciałabym odbyć tą rozmowę.
Mija tydzień. Klaudia z niecierpliwością oczekuje wieści w sprawie przyjęcia jej do pracy. Niestety, pomimo tak wielu aplikacji, nikt się do niej jeszcze nie odezwał.
Klaudia, posłuchaj. Co jest na rzeczy? No mi możesz powiedzieć, tak?
Nie, no daj spokój, w porządku.
No mów, stara, o co chodzi?
No i pogadamy kiedy indziej. No, o, uważaj, jak chodzisz.
Sorry, nie zauważyłam cię. I jak ci idzie zbieranie kasy na wyjazd? Masz już 1000?
Jezu, jak one potrzebują tyle kapuchy, to dokąd i czym one jadą na te wakacje? Nad Bałtyk samochodem? W dupach się poprzewracało!
Mam już ponad połowę. Niedługo uzbieram całość i będę oglądać tą twoją tępą gębę nad morzem.
Na pewno.
Laska, czemu ty się nie chwalisz, że masz kasę?
Chodzi o to, że nie mam nic.
Klaudia dostaje pierwszą w życiu pracę. Pracodawca osobiście jej gratuluje. Dziewczyna jest wniebowzięta.
O, dzień dobry.
Dzień dobry. Ciągle nie mogę w to uwierzyć.
Jeszcze się pani zdziwi, kiedy zobaczy, ile pracy przed nami.
Dzień dobry.
Uciekasz już, Marysiu? Do zobaczenia jutro. Cześć. <laughs> Trzymaj się.
Nie wiem, co mam o tym myśleć. Jakieś dziwne stosunki panują w tej firmie. Takie czułe pożegnanie.
Oj, bez przesady. Mnie tak zawsze nauczyciel od WF-u żegnał. Bo uwielbiał się przytulać po stosunku. No co, byłem za młody, żeby z nim palić fajkę na pół. Miłość
Jeszcze pani nie mówiłem, że panuje u nas rodzinna atmosfera. Jesteśmy czasami bliżej niż niejedna rodzina. Mam coś dla pani.
Taki jesteś gieroj? Myślisz, że kocha oszukasz? Śmieciu? No to zobaczymy.
Laptop, komórka. To służbowe?
Nie wiem, jak mam panu dziękować.
Przynieś kozła i materacę. Szóstka zawyżała średnią.
Jakiemu panu? Proszę cię, mów mi Eryk, kiedy jesteśmy we dwójkę, dobrze?
Oczywiście rozumiem.
Słuchaj, jest jeszcze jedna sprawa. Wizerunek. Chodzi mi o strój. Zależy mi, żebyś przychodziła do pracy w mini spódniczkach i włóż to. Będziesz moją asystentką.
Czy to konieczne?
To do pracy. Bardzo mi na tym zależy, żebyśmy dbali o nasz wizerunek. Wizerunek to połowa sukcesu. Dziewczyna ma ładny biust i niezłe nogi. Po co je chować?
Po pierwsze, nie mieszaj w to Jehowych.
Po co je chować?
A po drugie, co to jest za porąbany argument? Czy ja, z uwagi na to, że mam perfekcyjnie zarysowane pośladki, siedzę tutaj przed wami z dupą na wierzchu?
All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces.
Jak ją zobaczyłem w tej bluzce, od razu wiedziałem, że to właściwa osoba na właściwym miejscu. Takiej asystentki szukałem.
Chyba nie najgorzej wyglądam w tej bluzce. Lepsze to niż podomka mojej matki czy drelichy ojca.
Eryk odwozi Klaudię po pracy. Postanawia odprowadzić ją nawet pod sam dom.
Prezes patrzy na nią i mówi, na początek zaproponuję pani 1000 złotych. Lustruje ją wzrokiem, mówi, chociaż z przyjemnością zaproponowałbym pani 1200. I wiesz, co na to odpowiada asystentka? Panie prezesie, z przyjemnością to ja biorę 2000. <laughs>
Chyba 5 sprośnych kawałów jak na jeden dzień to za dużo. Jak mu się to nie nudzi? Muszę się go pozbyć i spadać na chatę. Tu już mieszkam. Dziękuję za transport. Miło było.
Mam coś jeszcze dla ciebie. Poczekaj, zostawiłem to w samochodzie.
He's back!
Proszę. To normalna procedura w naszej firmie przy nowych pracownikach. Taki standard.
Jeżeli to standardowa procedura, to nie wypada mi odmówić. Dziękuję. Muszę już uciekać. Do widzenia.
Cześć.
Eryk czule żegna się z Klaudią.
Czy mi się wydawało, czy on mnie złapał za tyłek?
Inaczej byś się nie wgramoliła na kozła. To było ostatnio w WF-iście.
Mam wrażenie, że się jej podobam. Jeszcze pamiętam, jak na mnie patrzyła. Żeby się tylko nie zakochała.
Eryk dzwoni do Klaudii i prosi, żeby przyszła do biura jeszcze przed lekcjami. Nie wyjaśnia jednak dlaczego.
Halo? Dzień dobry.
Widzę, że znalazłaś mój prezent.
Chyba śnie. Bilety na moje nazwisko do Barcelony?
Kurwa, miało być na Roberta!
Zawsze chciałam tam pojechać.
Zapraszam cię na weekend do Barcelony. Zarezerwowałem nam już hotel.
Nam? Chyba żartujesz. Erykowi chyba się musiało coś pomylić. Jak on mógł mnie tak potraktować? Za kogo on mnie uważa?
Eryk zaprasza Klaudię na spotkanie z Radkiem Kowalskim, potencjalnym inwestorem.
Cieszę się, że wybrał pan nasze meble. Myślę, że będą się świetnie sprzedawać w pana sieci sklepów.
Ten fotel mi się podoba.
Odprowadzę pana.
Super wyszło, mamy go.
Eryk, nie, zostaw mnie!
Przestań, przecież widzę, że tego chcesz.
Co my, cali mężczyźni czytający mowę ciała płynniej niż koją dzieci z Bullerbyn. Klaudia, super wyszło, mamy go! Fajnie, ale proszę cię, nie dotykaj mnie, bo to już się robi mega creepowe. Przestań, przecież widzę, że tego chcesz. Nie, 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 nie. Ten defensywny gest rękoma i takie niewerbalne negowanie ruchem głowy i to, że ci mówię, że nie chcę, nie chcę, to wszystko razem znaczy, że przemyślisz? Inaczej, tej sztuczki nauczył mnie mój tata. Wyobraź sobie, że jestem wykastrowanym samcem bydła domowego. Rozumiesz? Czyli, że chcesz?
Matka haruje jak wół.
Radzę ci, zmień swoje nastawienie, jeżeli chcesz zachować tą pracę. Nie zatrudniłem cię dlatego, że masz świetne CV.
Masz rację. Przepraszam za swoje zachowanie. Też tego chcę.
Nie odchodź, zaraz wracam.
Kiedy Eryk wychodzi odebrać telefon, Klaudia zabiera swoje rzeczy i po cichu opuszcza biuro. Zdenerwowana Klaudia wraca do domu. Planuje wszystko powiedzieć rodzicom.
Ale pachnie te nasze ciasto jak malowanie.
Jak zawsze. Jak zawsze.
Jak tam dzień ci zleciał? Kran mi naprawiłeś?
Tak.
Mamo, muszę coś powiedzieć.
Jest nasza córcia po pierwszym dniu pracy. Siadaj, kochanie, zdejmij płaszczyk, siadaj sobie wygodnie.
No, no, myliłem się co do ciebie.
Tato chciał powiedzieć, że jest z ciebie bardzo dumny. Ja też.
Chyba nigdy nie widziałam ich takich szczęśliwych.
Nie dziwię się, krówka wie, że dalej będzie mógł pierdzieć w wersalkę i oglądać jaka to melodia. Ciekawe, czy będzie taki szczęśliwy, jak się dowie, że on może być krówką, jak jego córka będzie ciągutką. Miłość rośnie
Nie mogę teraz tego zepsuć. Powiem im później. Nie muszą do końca wiedzieć, co się stało. Bardzo się cieszę, że zrobiłaś ciasto.
Masz jakieś jeszcze na dzień dzisiejszy miłe wiadomości?
A propos pracy? No, dobry dzień.
Jestem dumny z Klaudii. Taka młoda, a już ma dobrą pracę. Moja krew.
Klaudia wysyła rano maila do Eryka, w którym składa rezygnację z pracy. Teraz chce powiedzieć o tym koleżankom.
Od się.
Nie chcę z nikim rozmawiać na ten temat.
Klaudia ucieka z lekcji i wraca do domu, żeby poważnie porozmawiać z rodzicami. W domu czeka na nią niemiła niespodzianka.
Nie wiem, co powiedzieć z tą chwilą, naprawdę. Nie rozumiem. Jak mogła ona to zrobić? Proszę bardzo, proszę bardzo. Już widzę po jej oczach, że to prawda.
Spokojnie, Jasiu.
Słuchaj, gdzie schowałaś komputer i telefon, który ukradasz z firmy panu Erykowi?
A to palant, nie spodziewałam się tego po nim. Jak można być taką mędą, a starzy jedzą mu z ręki.
To było w czasach przed koronawirusem, kiedy ludzie jedli sobie nawzajem z rąk, całowali się w usta z listonoszem, kiedy przynosił nieprzyzwoicie niski rachunek za prąd i krzyżowali strumienie moczu z obcymi menelami za Biedronką. 2019. Piękne czasy.
Córciu, jak mogłaś to zrobić? Jesteśmy biedni, ale żeby kraść?
Ja niczego nie ukradłam!
Kłamiesz już, ja cię nauczę.
A to nie będzie konieczne. Ja wierzę w to, że uda nam się to wszystko inaczej rozwiązać.
Pan Eryk powiedział, że jeżeli go przeprosisz, nie powiadomi policji i nie zrobi szumu w szkole.
Panie Eryku, jak mamy panu podziękować?
Drobiazg. Młodzi ludzie popełniają błędy.
Co z tymi przeprosinami? Już ja bym dał jej nauczkę. Ten Eryk jest dla niej za dobry. Gdyby nie on, Klaudia dostałaby za swoje.
Wyjaśnijmy sobie jedną rzecz. Żeby móc jeździć samochodem, trzeba mieć pieniądze na kurs, zapisać się na ten kurs, w miarę regularnie uczęszczać na ten kurs, nauczyć się od cholery teorii, zdać egzamin teoretyczny, wyjeździć określoną liczbę godzin w specjalnie przygotowanym pojeździe pod okiem profesjonalisty, zdać egzamin praktyczny, mieć pieniądze na auto i ubezpieczenie, a także dokonywać regularnych przeglądów, aby zminimalizować ryzyko wyrządzenia krzywdy sobie albo innym uczestnikom ruchu drogowego. Ile tego było? 9, 10? Fizyka kwantowa nie jest dla mnie. W chuj tego było. A z potomstwem jest prawie dokładnie tak samo. Panie Krowa, niech pan zdejmie pasek i da swojej 17-letniej córce nauczkę! Bo inaczej rodzinna tradycja zniknie na zawsze.
Co ty wymyślasz? Ładną szopkę odstawiłeś przed moimi starymi.
Jeszcze nie jedną odstawię. Jeżeli nie pojedziesz ze mną na weekend do Barcelony.
Chcesz iść ze mną do łóżka?
Ty to powiedziałaś. Ja oczekuję profesjonalizmu i uległości.
No to samo wychodzi.
Zaczynają się lekcje. Honorata podchodzi do zamyślonej Klaudii. Chce jej powiedzieć coś bardzo ważnego.
Kompletnie zwariowałaś? Też byłam w tej Barcelonie, rozumiesz? Też pracowałam u Eryka. Wtedy on na tym wyjeździe.
To o to chodziło. Honorata przeszła to samo, co ja.
Nieprawda? Honorata ma zajebiste zdjęcie z Camp Nou.
I zdewastowaną psychikę. Dawali gratis.
Klaudia przemyślała całą sprawę z Erykiem. Chce opowiedzieć wszystko rodzicom.
Nie wiem, co my zrobimy, ale jakoś trzeba będzie to załatwić. Nie wiem jeszcze jak.
Ja naprawdę niczego nie ukradłam, przyrzekam.
Słuchaj, znowu kłamie nam prosto w oczy.
Jasiu, spokojnie, ja też mam wątpliwości.
Ania, jakie ty możesz mieć wątpliwości?
Spokojnie, bez emocji. Spokojnie.
Facet wyłożył kawę na ławę. Dlaczego miałby kłamać?
Pozwólcie, że ujmę to tak. Facet to świnia. A, to było z zaskoczki.
Jest mi tak głupio. Prędzej spalę się ze wstydu, niż im powiem. Bo jest palantem.
Słuchaj, odrobisz te pieniądze, jak ci nie podoba praca w biurze, to pójdziesz pracować do rzeźnika.
Słyszałaś, młoda damo? Wprawdzie jeszcze się uczysz, więc ciężko by ci było jednocześnie pracować, ale jak masz muchy w nosie, to pójdziesz pracować do rzeźnika! Ale skoro jest praca u rzeźnika, a ty szukasz pracy, to może ty idź tam pracować. Co ty powiedziałaś? Że skoro jest praca u rzeźnika...
Ja doskonale
Słyszałem, co powiedziałaś, sugerujesz, że jestem głuchy, młoda damo? Już wystarczy, że twoja matka haruje jak wykastrowany samiec bydła domowego z rzędu parzysto-kopytnych. Nagrywam to 7. raz. To już się nie uda.
Wiedziałem, że przyjdziesz.
Od początku chciałam z tobą jechać na ten weekend. Tak się tylko z tobą droczyłam.
Ach, te kobiety. Ma się jeszcze dar przekonywania.
Wiesz co? Poczekaj chwilkę. Ja tylko na sekundę skoczę do toalety, odświeżę się.
Będę w pokoju.
Po cichu otwiera zamek w drzwiach.
Klaudia, co tak długo? Stygnę.
Te herbata 5 sekund minęło, daj jej chwilę.
Już idę, idę! Na dobre rzeczy warto poczekać.
Klaudia wciela w życie ryzykowny plan wymyślony wspólnie z Honoratą.
Nareszcie.
Mam dużo czasu dzisiaj.
W sumie ja też.
Może obejrzymy jakiś film?
Pewnie, może coś romantycznego. Widziałaś Uwierz w ducha? 100 razy. Może włączymy coś z przekazem? Na przykład? Pluję na twój grób?
Nie.
Tymczasem niepostrzeżenie do biura wchodzi Honorata. Wie, że musi być bardzo ostrożna, bo Eryk to wysoce niebezpieczny przeciwnik. Za wszelką cenę musi znaleźć dowody świadczące o jego winie. Dziewczyna boi się, że Honorata nie zdąży mu przeszkodzić.
Dobra, Klaudia. Dosyć tej zabawy. Albo sama zdejmiesz te ciuchy, albo zaraz się z ciebie zedrę.
Nie radziłabym.
Hej, co jest, dziewczyny? Wy się znacie? Chyba nie. Honorata? Co ona tu robi?
Z uniesioną głową spłaca raty, panie stygnąca herbata.
Jaka?
Ej!
Ej! Zostaw mnie! Puść!
Co teraz? Co teraz zrobisz? Zabawimy się?
Nie!
I co im powiecie? Że wtargnęłyście do mnie do domu i chciałyście mnie okraść?
Że zmusiłeś mnie do seksu!
Ha, na pewno wam uwierzą.
No, może na mnie. Ale temu... Tak. A swoją drogą ciekawa jestem, ile dostaniesz za zmuszanie nieletnich do seksu.
Za to się dostaje pieniądze?
Miło z wami robić interesy. Dysk.
Oddawaj to! Co ty?
Odejdź, odejdź ode mnie.
Był układ, tak?
Macie przewalone. Opowiem im rzewną historyjkę o tym, jak próbowałyście mnie okraść w moim własnym domu.
Albo co?
Albo mam inną propozycję. Rozbierzecie się i zabawimy się w trójkącik.
To ja przyniosę kozła, piłkę lekarską i orbitrek. Długa historia.
Co to?
Myślałeś, że pliki na dysku to jedyna kopia?
Co?
Zadzwoniłam na policję i wysłałam im wszystko mailem. Jesteś skończony!
Co? Co zrobiłaś?
A few moments later.
Teraz myślę tylko o wakacjach. Honorata pożyczyła mi pieniądze. Okazała się naprawdę fajną dziewczyną. Zyskałam nową przyjaciółkę i nauczyłam się, że pieniądze szczęścia nie dają.
A tak bardzo ich potrzebowałam, żeby jechać na wakacje i przy majestatycznym zachodzie słońca na gorącym piasku wlewać w siebie moeta. Oczywiście szlochając, bo pieniądze szczęścia nie dają.
Teraz czuję się już coraz lepiej. Przez cały czas wspiera mnie Klaudia.
Cieszę się, że Eryk dostał to, na co zasłużył. Został aresztowany. Nigdy więcej nie skrzywdzi żadnej dziewczyny.
Może jakieś, nie wiem jak to trafnie ująć po polsku. Przepraszam, myliłem się, jestem zjebem z wymionami, cokolwiek.
Nastolatki, które się w takiej sytuacji znajdą, powinny koniecznie szukać pomocy u osób dorosłych. Najlepiej, gdyby to byli rodzice w pierwszej kolejności. Jeśli nie da się z nimi dogadać, szukajmy pomocy wśród nauczycieli, psychologa szkolnego, pedagoga szkolnego.
I to już niestety koniec tej fascynującej przygody w świecie. A dzięki temu odcinkowi wiemy, co to znaczy harować jak wół. Kochani, jeżeli film wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, udostępnijcie go i tyle. Do zobaczenia za tydzień w poniedziałek o 17:00. Buja!
Teraz moja ulubiona część. Równo? Już wystarczy! Już wystarczy! Kurna, będę jak Shakira. Już wystarczy, że twoja matka! Fajkę na pół. Czy ja? Czy ja? No co byłem za młody, żeby zmiarać fajkę na pół? Yo. Czy ja? Ciekawe, czy będzie. Ciekawe! Ciekawe, czy... Jeszcze kudły. Już wystarczy, że twoja matka haruje jak wykastrowany. Już wystarczy. Już wystarczy, że twoja matka! Gerard, ty draniu! Już wystarczy, że twoja matka haruje jak wół. Wystarczy, że twoja matka haruje jak wykastrowany. Wystarczy, że twoja matka haruje. Jezu, na co kobiety tak narzekają, że to jest takie męczące i czasochłonne? Perfekcyjnie. Już wystarczy, że twoja matka haruje jak wykastrowany samiec bydła domowego! Już wystarczy, że twoja matka haruje jak wykastrowany samiec bydła domowego. Dobrze było. Już wystarczy, że twoja matka haruje jak wykastrowany, wykastrowany, wykastrowany. Pozdrawiam sąsiadów. Już wystarczy, że twoja matka, babka i prababka. <laughs> Do prac polowych w zaprzęgu, kurwa. Może jakieś, nie wiem, jak to ładnie.